Dobry wieczór Państwu, mówi doktor Kulisz z San Antonio, Texas. Otrzymujemy coraz więcej listów i a właściwie e-mails od pacjentów, szczególnie tych mówiących po polsku, pytając się, w jaki sposób mogą zdobyć pomoc finansową potrzebną do, do opłacenia kosztów leczenia. Ja pokażę Państwu parę przykładów i mam nadzieję, że na podstawie tych przykładów wiele z osób z Państwa będzie w stanie znaleźć rozwiązania. Więc właśnie jak zdobyć pomoc finansową do zapłacenia leczenia. Więc jest, pierwsza rzecz to jest, żeby mieć dokładnie diagnozę, informację o diagnozie, informację o jakiego rodzaju leczenie to będzie i jak długo będzie trwało. Jeszcze raz, diagnoza, jakie leczenie i jak długo będzie trwało. I jak się ma te informacje, wtedy będzie można dopiero zacząć szukać informacji o sfinansowaniu tego leczenia, czy, czy dotacjach, czy stypendiach, których nie trzeba będzie zwracać, a które pokryją znaczną część tego leczenia. Pierwsza rzecz to jest taka, żeby się skontaktować z kilkoma prywatnymi klinikami czy prywatnymi szpitalami. A dlaczego prywatnymi? Dlatego, że po prostu państwowe szpitale nie mają żadnego interesu w tym, żeby pomóc pacjentom. W mojej opinii, a bardzo wiele państwowych szpitali, tak w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych, funkcjonuje na zasadzie e, samo przetrwania. Pacjenci nie są potrzebni tam i, i właściwie te pacjenci przeszkadzają. Natomiast jeśli chodzi o szpitale prywatne czy kliniki prywatne, to to są organizacje prywatne, które konkurują z sobą i oczywiście bardzo im zależy na tym, żeby pacjentów mieć. Także zasada jest taka, żeby się skontaktować z kilkoma klinikami. A przedstawić program leczenia, przedstawić im, co jest potrzebne i zapytać o cenę. I oni zazwyczaj bardzo chętnie pokażą, jaka to będzie cena. Druga rzecz to jest taka, że bardzo często te prywatne kliniki mogą uznać opłatę z towarzystwa ubezpieczeniowego bez konieczności dopłaty do tego przez pacjenta. Także to może być w sumie no, w zasadzie nie, nie, nie wolne od opłat, ale, ale w sumie będzie to taka sytuacja, że to będzie bardzo pomocne. Następna rzecz jest taka, żeby porównać ceny. Jeżeli się poprosiło pięć klinik o informację, to potrzeba, powinniśmy dostać pięć cen z tego. Jeżeli klinika nie dała informacji, to po prostu klinika odpada. Jak się zorientować, jakie są warunki w tych klinikach? No więc najprostsza sprawa to jest rozmawiać z pacjentami. A druga rzecz to jest taka, żeby rozmawiać stowarzysz- ze stowarzyszeniami pacjentów, z tego powodu, że to są organizacje, które popierają czy pomagają pacjentom i powiedzmy tak jak w przypadku raka, czy w przypadku autyzmu, czy w przypadku jakichś innych tego typu chorych, chorób. Następna rzecz jest taka, że e, Jeżeli leczenie nie jest osiągalne w Polsce na przykład i szuka się tego leczenia za granicą, to jest dobrze wiedzieć, czy ubezpieczenie zapłaci za to leczenie za granicą. I pytanie jest taka, pytanie jest takie, ile zapłaci? Czy zapłaci całość, czy pięćdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent, czy powiedzmy jakoś tak w tej, w tej dziedzinie. Jest taka sytuacja, że w bardzo wielu przypadkach, kiedy a, pacjenci są w sytuacji, kiedy, nie, nie, kiedy leczenie w zasadzie nie jest możliwe, czy wyleczenie nie jest możliwe, tak jak na przykład autyzm czy, czy a, nowotwory w Polsce, to wówczas jest lepiej wyjechać za granicę i leczyć się za granicą, z tego powodu, że w bardzo wielu krajach za granicą jest to bardzo, te rzeczy są wyleczalne zupełnie. Także dobrze jest rozmawiać z towarzystwem, ze towarzystwem ubezpieczeniowym i zaproponować im, że jeżeli się będziemy leczyć w Polsce, czy leczymy, to będzie taka sytuacja, że będzie kosztowało powiedzmy odpowiednich miliona złotych, czy dwóch milionów złotych, pełna, pełna wartość polisy. W związku z tym dobrze jest im zaproponować, żeby oni wypłacili państwu na przykład pięćdziesiąt procent czy sześćdziesiąt procent polisy, a, i na tym będzie koniec zobowiązań towarzystwa ubezpieczeniowego i te pieniądze można wziąć i wyjechać za granicę i leczyć się za granicą. Bardzo często jest to tańsze leczenie, lepsze i, i skutek jest taki, że yy, wiele pieniędzy zostanie jeszcze w kieszeni. Jest taka rzecz, że jest, są jeszcze fundacje, które pomagają pacjentom opłacić, opłacić rachunki za leczenie. Jest wiele takich fundacji, wiele metod, na które można, które można użyć. Natomiast pierwszą taką zasadniczą fundacją, o której my bardzo często zapominamy, a która zawsze działa, to jest po prostu wasz kościół, czy, czy kongregacja, czy to jest to miejsce, gdzie idziemy się modlić, idziemy się porozumieć z siłą wyższą. Jest taka sytuacja, że ja dam Państwu przykład ze Stanów Zjednoczonych, ale to niewątpliwie w Polsce funkcjonuje również. Przeciętna kongregacja w Stanach Zjednoczonych to jest około pięćset rodzin. pięćset rodzin to jest kongregacja, przeciętna kongregacja Kościoła protestanckiego. To w Kościele katolickim to się nazywa parafia. Jest taka sytuacja, że jeżeli powiedzmy jest, a pacjent ma rachunek za leczenie, czy rachunek na leczenie, czy przewiduje, że to leczenie będzie kosztować pięć tysięcy dolarów, to jeżeli zwróci się do swojej kongrega-, kongregacji o pomoc, to przy pięciuset rodzinach to wystarczy, że każda rodzina złoży się na dziesięć, dziesięć dolarów i to będzie koniec i pacjent ma załatwione leczenie. To samo dotyczy kościołów. Znaczy w kościołach katolickich to trochę inaczej wygląda z tego powodu, że w kościołach katolickich księża mają kontrolę nad finansami, w kościołach protestanckich członkowie kościoła mają kontrolę nad finansami, co nie przeszkadza, że te same zasady działają.
A jest taka rzecz, że jeżeli, jeżeli klinika, do której się zgłosiliśmy po leczenie, przyznała nam zniżkę, tak jak ja na wstępie mówiłem, to dobrze jest pamiętać o tym, żeby jak się rozmawia z fundacją, żeby powiedzieć im o tej zniżce. Jeżeli fundacja się dowie, że klinika dała powiedzmy dziesięć czy piętnaście czy dwadzieścia procent zniżki na leczenie, to fundacja znacznie łatwiej przyzna dodatkową pomoc z tego powodu, że fundacja od razu będzie wiedziała, że klinika uznała to za wyleczalne. Proszę pamiętać o tym, że kliniki nie lubią dawać zniżek na rzeczy, których się nie da wyleczyć. Z tego powodu, że to przyjdzie z powrotem do nich i, i po prostu to jest kwestia opinii, jaką się wyrabia wśród pacjentów. I tak, co dalej? I przykłady kilku fundacji, więc jest Cancer Care Copay, to będzie na ekranie tutaj, na ekranie Państwo widzicie. Health Well Foundation, uh, Leukemia Lymphoma Foundation, Copays Foundation and Samaritan Ministries. Samaritan Ministries to jest też organizacja, która jest oparta o kościoły protestanckie i która pomaga, jak się mówi, rozdzielić koszty, czy, czy, czy pomaga, po prostu przejmuje część odpowiedzialności za zapłacenie rachunku. To jest całkowicie prywatna organizacja, to jest organizacja nieformalna, tak, to tam nie ma przewodniczących, dyrektorów i tych wszystkich innych. To jest organizacja, która się składa głównie z członków i jeżeli jest taka sytuacja, że, że powiedzmy ktoś ma rachunek wyższy niż jakaś tam suma, która jest uznana przez tą organizację, to wtedy organizacja przyjmuje ten rachunek i organizacja jakby rozkłada ten rachunek na członków i każdy z członków płaci jakąś tam pewną ilość pieniędzy po to, żeby ten rachunek pokryć. To bardzo dobrze działa. Istotna jest taka sytuacja, że należy być członkiem tej organizacji i należy podjąć zobowiązanie, że będzie się brało udział w tych opłatach. To nie są wielkie opłaty, co nie przeszkadza, że jednak trzeba to zrobić. I nasza klinika współpracuje z fundacją, która przyznaje pomoc finansową na leczenie, tak jak większość klinik. I dodatkowo my, jako klinika, dajemy zniżki pacjentom, szczególnie tym, którzy naprawdę cierpią finansowo. A to zależy od, od, od zarobków w rodzinie. My zazwyczaj dajemy, zaczniemy, zaczynamy dawać zniżki od momentu, kiedy, kiedy zarobki na rodzinę nie, prze, nie przekraczają sześćdziesięciu tysięcy dolarów. I, I wtedy jest taka sytuacja, że my dajemy część zniżek i część dodatkowo dopłaca ta fundacja anonimowa. I szczególnie jeśli chodzi o takie rzeczy jak autyzm, jak stany zapalne, chroniczne stany zapalne, reumato-, reumatyzm, nowotwory i, i inne rzeczy. Także zasada jest taka, pieniądze są do osiągnięcia, pomoc jest do osiągnięcia, trzeba jej po prostu szukać. I jest taka rzecz, że jak się o pomoc nie poprosi, to się jej nie dostanie. I to wszystko. Mam nadzieję, że to odpowiadało na py-, odpowiedziało na pytanie. Dobranoc Państwu.